Dzień dobry, dzień dobry moi mili. Ja już w zupełnie nastroju wakacyjnym, tym bardziej, że pogoda jest wyśmienita. Więc usiadłem sobie w mojej gdybalni i tak sobie pomyślałem, czy tylko mnie wakacje kojarzą się z pięknym słońcem, wysoką temperaturą, kolorem niebieskim i niesamowitym biterowym zapachem? Tylko tak mnie się kojarzy, czy Wam również? Jeśli kojarzy Wam się lato z czymś innym, to koniecznie dajcie znać w komentarzu. Moi drodzy, nie bez przyczyny powiedziałem, że lato kojarzy mi się ze słońcem, wysoką temperaturą, kolorem niebieskim i wyśmienitym zapachem. Wspomniałem o tym dlatego, że bohaterką dzisiejszego odcinka będzie lawenda, czyli roślina, która właściwie ma te trzy, cztery właściwie cechy, o których wspomniałem. Opowiem dzisiaj o tym, jak wprowadzać lawendę na swoje tarasy, balkony i do ogrodu i na co trzeba zwrócić uwagę, żeby ta lawenda była piękna przez wiele lat, bo przecież jest to roślina wieloletnia, a nie tak jak niektórzy twierdzą jednosezonowa u nas. Często myśląc o lawendzie mamy przed oczami piękne pola takich błękitno-fioletowych, niebieskich kwiatów, które rosną najczęściej wydaje nam się w Francji. I tutaj, żeby nie być gołosłownym, wlatują zdjęcia, które Zola wrzuci, takich pięknych pól lawendowych. Niektórzy z nas chcą sobie taki kawałek tej Prowansji, tej, tej, tej Francji gdzieś mm, przemycić do naszego ogrodu lub na taras. Dlatego lawenda zyskała w Polsce tak ogromną popularność. Żeby uzyskać bardzo dobre wyniki w uprawie takiej lawendy, musimy zwrócić uwagę na kilka aspektów, o których zaraz Wam opowiem. Pierwszy to przede wszystkim e, powinniśmy zadbać o to, żeby lawenda miała dużo światła, dużo słońca, ponieważ to jest roślina generalnie rosnąca na południowy, w południowej części Europy, gdzie słońca nie brakuje. Aby lawenda u nas pięknie rosła i uzyskiwała dużo kwiatów, musimy pamiętać o tym, aby właśnie tą część, która jest częścią obumierającą, w odpowiednim momencie i odpowiednio przyciąć. Bardzo ważne są cięcia lawendy, szczególnie te cięcie, które powinno być Wczesną wiosną, w okolicach marca, kwietnia, kiedy przycinamy tą lawendę, regulujemy ją, żeby nie była bardzo wybujała, żeby miała siłę na kwitnienie i wtedy ścinamy jej tę, tą górną część właściwie do tego momentu, gdzie jest jak najbardziej zdrewniała. Bardzo krótko przycinamy i z tych przyciętych krzaczków wyrośnie masa nowych pędów z kwiatami już na początku lata, czyli właściwie pod koniec czerwca, kiedy zaczynają kwitnąć u nas w Polsce lawendy. Jak już wiemy, gdzie powinna rosnąć, jak ją przycinać, to teraz najważniejsza sprawa, o której powinniśmy pamiętać. Lawenda naturalnie rośnie na zboczach, na, w kamienistych terenach, gdzie ta ziemia jest bardzo zdrenowana, aczkolwiek dość wilgotna. I o tym powinniśmy pamiętać, wybierając miejsce dla naszej lawendy. Jeśli wsadzamy ją w donicę, to zróbmy dla niej mieszankę z kamieniami, taką dość przepuszczalną i pamiętajmy o odpowiednim nawadnianiu. Natomiast jeśli sadzimy ją bezpośrednio w gruncie, to wybierajmy takie miejsce, które jest podwyższone, w którym nie ma zastojów wody, które jest bardzo słoneczne. Jeśli takiego miejsca nie mamy, to wykopmy większy ten, ten dołek pod lawendę. Należy wsypać tam dużo kamieni, wymieszać ją z ziemią i dopiero wtedy posadzić lawendę. Wielokrotnie zdarzyło mi się, że moi klienci pytali: Hubert, słuchaj, miałam piękną lawendę w jednym roku, odpowiednio ją przycięłam, miałam, w odpowiednim miejscu ona jest, no i na drugi rok nie odbijała, zmarzła. W większości to nie jest problem tego, że lawenda marznie, tylko że lawenda zgnije. Jej korzenie po prostu są mało odporne na zastoje wody, dlatego tak bardzo istotne, właściwie najważniejsze w uprawie lawendy jest to, aby zadbać o odpowiednią mieszankę, w której ta lawenda będzie rosła. No dobra, ale zaraz mi ktoś powie, ok, ale ja miałam lawendę taką i taką i ona nie jest w pełni mrozoodporna. Tak właśnie jest. Lawend jest wiele odmian i właściwie te wąskolistne najlepiej nadają się do tego, aby u nas zimowały i pięknie rosły i pięknie kwitły. I ja mam tutaj przygotowaną kilka takich, takich lawend. Jedną już pewnie nawet widzieliście w, w filmie o nowych doniczkach, gdzie sadziłem ją razem z kocanką. Jeśli nie widzieliście, to link pojawia się u góry. Zobaczcie, tam jest ta lawenda na takich długich pędach. Ona stoi zaraz tutaj koło mnie. Natomiast mm, ja mam tu przed sobą taką lawendę najbardziej klasyczną, którą mm, wąskolistną, taką najbardziej klasyczną, którą można mm, dostać w sklepach ogrodniczych, w kwiaciarniach, w centrach jakichś takich handlowych. I to jest lawenda, która najczęściej sprzedawana jest w małych doniczkach. Pamiętajcie, aby sprawdzać, co kupujecie. I te małe doniczki, one są raczej nierozkrzewione. Te, ta dolna część, o której wspominałem, że jest krzewinką, raczej jeszcze nie jest zdrewniała, tylko właśnie jest z takimi świeżymi pędami. I ta lawenda najtrudniej zimuje tej pierwszej zimy. Często zdarza się właściwie, że nie daje rady. To jest właśnie z tego powodu. Starajcie się kupować, jeśli już chcecie wsadzać takie rośliny do ziemi, większe sadzonki, które są już odpowiednio zdrewniałe. Tutaj e, zaraz Wam Zola pokażę. To jest e, lawenda, która jest u mnie od zeszłego roku i ona ma te pędy tutaj ładnie zdrewniałe. E, doskonale dała sobie radę tej zimy, mimo tego, że była w doniczce, na tarasie, w miejscu, gdzie jest bardzo duży wiatr. Mróz też nie był mały, a dała radę. Kwitnie, tak jak inne lawendy, czyli e, pod koniec lata zaczęła, pod, na początku lata już zaczęła kwitnąć. Moi drodzy, podstawowe i najważniejsze informacje um, o tym, jak dbać o lawendę, żeby pięknie kwitła, już macie. A teraz um, zadajmy sobie pytanie, dlaczego w ogóle wszyscy kochają tą lawendę? No chyba z tego powodu, że mm, pięknie pachnie, pięknie wygląda, no i kojarzy nam się z tym latem, o którym mówiłem na samym początku. Jej zapach przyciąga mnóstwo zapylaczy, więc jest bardzo pożyteczna w naszym ogrodzie. Dobrze wygląda właściwie jako pojedyncza roślina w dużej donicy czy w, w narabacie, a jeszcze lepiej wygląda w jakimś szpalerze i do tego Was zachęcam, żeby próbować swoich sił i wsadzać ją w większej ilości. Wtedy, wtedy tych zapylaczy w naszym ogródku będzie mnóstwo, tego zapachu będzie jeszcze więcej, a na dodatek jest to roślina, która naturalnie odstrasza komary, e, więc jest też pożyteczna dla nas. Dobrze wygląda wokół tarasów, gdzie faktycznie powoduje, że tych komarów jest znacznie mniej. Moi drodzy, oprócz tych czysto walorów estetycznych i tego, że jest pożyteczna, że przyciąga owady i odstrasza komary, lawenda ma mnóstwo różnych innych jeszcze właściwości, między innymi takie, że możemy ją sobie zrywać, zasuszyć i jest takim naturalnym odstraszaczem moli. E, można ją wykorzystywać również w kuchni, gdzie doskonale się sprawdza. I to powoduje, że ta roślina właściwie powinna być w każdym ogrodzie, na każdym tarasie, ponieważ jest taką super rośliną, która dobrze wpływa na, samo, na nasze samopoczucie. Przygotowując się do tego odcinka, zastanawiałem się, które zestawienie mi się bardziej podoba. Nie uzyskałem u siebie odpowiedzi, więc mam do Was pytanie. Zobaczcie, moi drodzy, czy lawenda takiej mojej klasycznej, e, klasycznej glinianej donicy pomalowanej farbą elewacyjną już chwilę temu, ona już taka wypłowiała, wygląda lepiej, czy w takiej nowoczesnej donicy, którą ostatnio wprowadziłem do swojego ogrodu? Ja nie mogę się zdecydować, więc proszę Was o to, żebyście napisali, e, która Wam się bardziej podoba. Pierwsza w glinianej donicy, czy druga w tej zielonej, ekologicznej donicy. Wącham te piękne zapachy lawendowe i mam nadzieję, że już wybraliście, która propozycja Wam się bardziej podoba. Dzięki za wszystkie komentarze, a jeśli chcecie być na bieżąco i chcecie mieć więcej tych filmów, to zapraszam Was również do subskrypcji. Wystarczy kliknąć czerwony przycisk. Możecie włączyć sobie również dzwoneczek, wtedy jako pierwsi będziecie wiedzieć wszystko i będziecie dostawać powiadomienia o tych najnowszych filmach.